Spokojny moment pojawia się pośród zawirowań życia, kiedy pragnienie hałasu maleje. Pilność, poszukiwanie uznania i ciężar oczekiwań zaczynają zanikać, nie z powodu porażki, lecz dlatego, że je przerastałeś. Stajesz na nieznanym progu. Ambicja, która kiedyś cię napędzała, zmieniła się w popiół. Mimo to nie czujesz się pozbawiony istoty. Pojawia się łagodniejsza esencja, gdzie kiedyś kwitła ambicja, coś bardziej autentycznego. Nie słychać tu oklasków, nie ma reflektorów świecących w dół. Tylko spokojna, złota cisza, przypominająca niebo przed zachodem słońca, gdy każdy element jest oświetlony, nawet te pęknięte. W tym momencie zdajesz sobie sprawę, że nie zostajesz w tyle. Nie jesteś pokruszony. Jesteś w przestrzeni między fazami, nie na końcu jednej podróży, ale na początku swojej złotej ery. To nie jest czas napędzany nadmiarem, lecz bogaty w znaczenie, gdzie twój duch, niegoniony za aprobatą, zwraca się do wnętrza w poszukiwaniu mądrości. I w tej zmianie odkrywasz spokój nie w posiadaniu odpowiedzi, lecz w przyjmowaniu właściwych pytań. Carl Jung nazwałby to alchemicznym etapem, czasem gdy ego zaczyna się rozpływać. Cień staje się widoczny, ujawniając nie zniszczenie, lecz esencję, która pozostaje. Złoto, autentyczne złoto. Ta realizacja nie jest osiągana dzięki nieustannemu dążeniu. Uzyskuje się ją przez proces stawania się. To nie są jedynie zmiany w życiu, są to wskaźniki, że wkraczasz w swoją złotą erę. Okres, w którym twoja przeszłość przestaje dyktować twoją tożsamość, a twoja przyszłość jest rzeźbiona z głębi, a nie ze strachu. Carl Jung twierdził, że ludzkie istnienie rozwija się w dwóch znaczących łukach. Pierwszy łuk, celebrowany przez społeczeństwo, koncentruje się na budowaniu ego. Wykreślamy naszą tożsamość, gonimy za celami, gromadzimy role i wspinamy się po szczeblach. Zbieramy. Jednak dusza w końcu pragnie czegoś głębszego i bardziej autentycznego. Drugi łuk nie zaczyna się poprzez akwizycję, lecz poprzez odpuszczenie. Fasada, która kiedyś oferowała ochronę, teraz wydaje się dusząca. Zapytanie zmienia się z jak mogę osiągnąć sukces, na kim jestem naprawdę.
W psychologii jungowskiej ten kluczowy moment oznacza początek indywidualizacji, podróży w stronę całości. Czerpał z symboliki alchemii, ilustrując, jak zamiana prostych metali w złoto reprezentuje podniesienie ludzkiego ducha. W tym procesie ego zostaje rozmontowane, cień jest przyjmowany, a prawdziwe ja zaczyna się pojawiać. Nie w doskonałości, ale w autentyczności. Ten okres twojego życia nie jest oznaczony zewnętrznymi osiągnięciami. Chodzi o odnalezienie harmonii w sobie. To czas, kiedy różnorodne części twojego istnienia zaczynają ze sobą rozmawiać. Zaczynasz żyć z własnej istoty, a nie skupiać się na wynikach. Tak więc, kiedy mówimy o wchodzeniu w swój złoty wiek, nie mamy na myśli bogactwa czy sławy, chociaż te mogą czasami się zdarzyć. Mówimy o wzniesieniu duszy. To czas, kiedy zrozumienie zastępuje impulsywne działania, kiedy samotność staje się schronieniem. Kiedy głębia prowadzi twoją podróż. Jak więc rozpoznać, że ta transformacja się rozpoczęła? Nie objawia się jako triumf. Zamiast tego przejawia się jako poddanie, jasność i święte rozczarowanie. Teraz łagodnie zbadajmy cztery subtelne oznaki, że twoja dusza wkracza w ten złoty okres. Pierwszym znakiem jest to, że tracisz zainteresowanie wygrywaniem. Przychodzi czas, kiedy pragnienie sukcesu zaczyna zanikać. Nie z powodu porażki, ale dlatego, że urok nagrody zmniejszył się. Wcześniej w życiu świat wydawał się polem bitwy o uznanie. Twój postęp był mierzony osiągnięciami, wyróżnieniami i aprobatą innych. Nauczyłeś się biegać szybciej, wspinać wyżej i głośniej mówić, wszystko w poszukiwaniu poczucia wystarczalności, ale teraz coś w tobie się zmienia. Nawet w sukcesie wyniki nie rezonują w taki sam sposób jak wcześniej. Oklaski mogą rozbrzmiewać, ale nie mają z tobą żadnego związku. Zamiast tego te brawa wydają się dziwnie odległe, jakbyś był widzem triumfu kogoś innego zza przezroczystej bariery. Jung mógłby zauważyć, ego, niegdyś suwerenny władca twoich decyzji, zaczyna ustępować miejsca. Nie stajesz się obojętny ani niezainteresowany, raczej stajesz się całością. Dążenie do rywalizacji zanika, gdy w końcu zaczynasz dostrajać się do swojego wewnętrznego rytmu.
Pragnienie zwycięstwa, aby zaimponować innym, aby prześcignąć innych, stopniowo ustępuje miejsca głębszej tęsknocie, by żyć autentycznie, mówić swoją prawdę nawet w obliczu niepopularności. Odejście od tego, co nie daje ci wsparcia, niezależnie od tego, jak atrakcyjne może się wydawać na pierwszy rzut oka. To nie jest upadek, to redyrekcja. Twój kompas już nie współgra z oczekiwaniami społecznymi. Zamiast tego zwraca się ku twojej istocie, przyjmując prostotę, spokój i obecność. Tak, stara wersja ciebie może reagować w strachu. Ta część ciebie, która wierzyła, że wartość wynika z osiągnięć, może się opierać, czując się zagubiona bez celu do gonienia. Jednak w ciszy tego rozplątywania zaczynasz słyszeć łagodniejszy, bardziej autentyczny głos. Rytm twojego własnego istnienia. Nie jest on franticzny. Znajduje równowagę. Ta cisza ucieleśnia twoją suwerenność, ujawniając złotą erę rozkwitającą w tobie. Cicho przekazuje, że twoim celem tutaj nie jest występować, lecz pamiętać. Twoim celem jest po prostu istnieć. Tak więc złota era nie zaczyna się od nieustannej walki, zaczyna się od spokojnej łaski, by przestać dążyć do tego, co nigdy nie było naprawdę twoje. Znak numer 2. Twoje cierpienie ewoluuje w mądrość. Nadchodzi kluczowy moment na twojej drodze, kiedy przestajesz uciekać przed źródłami swojego bólu. Nie dlatego, że ból znika, ale dlatego, że zaczyna opowiadać nową narrację. Zaczynasz rozumieć, że złamanie serca, zdrada i rozczarowania nie były tylko tragediami, były rytuałami przejścia. Zamiast postrzegać swoje rany jako wskaźniki porażki lub niesprawiedliwości, dostrzegasz je jako głębokich nauczycieli. Jung twierdził, że to, co tłumimy, nie znika po prostu, kształtuje nasz cień. Aby osiągnąć pełnię, musimy się z tym zmierzyć. To jest ścieżka, którą zacząłeś kroczyć. Wspomnienia, których kiedyś unikałeś, stają się teraz okazjami do refleksji. Zamiast obwiniać, zaczynasz pytać, jakie prawdy to odkrywa przede mną. Twoje próby uczyniły cię wrażliwym, a nie sztywnym. Teraz nosisz większe współczucie, nie tylko dla innych, ale także dla młodszej wersji siebie.
Rozumiesz, dlaczego wytrwała, dlaczego się potknęła i dlaczego wybrała milczenie. W tej realizacji zaczynasz odzyskiwać swoją siłę. Ból nie definiuje już tego, kim jesteś. Ostrzy to, kim masz być. Komunikujesz się z większą miękkością, nie z powodu utraty pasji, ale dlatego, że rozumiesz znaczenie swoich słów. Nie próbujesz już ratować innych z ich cieni, ponieważ wiesz, że prawdziwa zmiana nie może być przyspieszona. Przyjmujesz do wiadomości, że każda osoba podąża swoją świętą linią czasu. Zawirowania przeszłości, niegdyś przytłaczające, ukształtowały się. Przemieniły cię w osobę, która uważnie słucha, kocha mądrze i postrzega jasno. To jest istota alchemii przejawiająca się w prawdziwym życiu. Nie błyski i blask, ale łzy, które przekształciły się w wgląd. Aspekty twojej podróży, które kiedyś ukrywałeś, stały się twoim źródłem uzdrowienia. Przestałeś szukać kogoś, kto uwolni cię od twoich walk. Zamiast tego przyjąłeś rolę strażnika własnego światła. Istnieje tu dojrzałość, która nie wymaga ogłaszania. Po prostu promieniuje w sposobie, w jaki poruszasz się po świecie z gracją, klarownością i delikatnością, która została wypracowana przez trudności. Zatem twoja złota era nie zaczyna się, gdy ból znika. Zaczyna się, gdy ból przekształca się w światło. Kiedy twoja historia przestaje ciążyć nad tobą, a zamiast tego staje się źródłem mądrości. Kiedy możesz ją przyjąć, tulić ją delikatnie i potwierdzić, to nie złamało mnie, to uformowało mnie. Podczas gdy znak numer 3 wskazuje, że czujesz się bardziej skłonny do swojego wewnętrznego świata niż zewnętrznego. Bez wysiłku znajdujesz się w pogoni za głębią zamiast rozproszeniem. Aktywności, które kiedyś cię ekscytowały, takie jak ciągła łączność, niekończące się przewijanie i hałas w tle, wydają się teraz jedynie zakłóceniem. Zamiast tego pragniesz spokoju. Samotność już cię nie przeraża, stała się schronieniem. Może sięgasz po dziennik, spacerujesz na łonie natury lub po prostu reflektujesz nad swoimi myślami. Bez względu na to nie uciekasz przed światem, angażujesz się głębiej w swoją rolę w nim. Inni mogą dostrzegać twoją izolację, ale to, co naprawdę się dzieje, to wewnętrzny rozwój. Carl Jung twierdził, że dusza komunikuje się poprzez sny, symbole i nieświadomość, elementy, których nie dostrzegamy, gdy świat zewnętrzny jest zbyt zakłócający.
Zatem, kiedy zaczynasz zaglądać w głąb siebie, nie rezygnujesz z życia. Czasami coś odchodzi, co prowadzi cię do zmiany perspektywy z dlaczego to się dzieje mnie na na co to tworzy przestrzeń. To nie oznacza, że jesteś wolny od bólu. Wręcz przeciwnie, wskazuje, że masz wiarę w proces. Oznacza to twój wzrost pośród smutku. Przeszedłeś już przez wystarczającą liczbę końców, aby dostrzec, że nie są to przeciwności, ale bezcenne lekcje. Prawda jest taka, że przezwyciężyłeś swoje lęki nie przez wymuszoną odwagę, ale przez przetrwanie tego, co kiedyś uważałeś za nieprzezwyciężalne. Zobaczyłeś, jak życie trwa nawet po złamanym sercu, jak coś cicho wchodzi, by wypełnić pustkę. W związku z tym uczysz się bardziej chętnie odpuszczać. Już nie prosisz, aby przeszłość wróciła, ani nie opierasz się temu, co zanika. Kłaniasz się delikatnie, nawet przez łzy, rozumiejąc, że to, co jest dla ciebie przeznaczone, nigdy nie wymaga presji. Rozumiesz, że pokój rodzi się nie z trzymania, ale z pozwolenia. Ten akt poddania się nie jest oznaką słabości, to ucieleśnienie mądrości. To wewnętrzne bogactwo, niewidoczne dla zewnętrznego świata, ten rodzaj złota, który rozwija się tylko w ciszy i przez końce. Może teraz, gdy coś odchodzi, czujesz smutek, ale także dostrzegasz subtelną światłość za nim, iskrę zaufania, sugestię stawania się. Gdy przestajesz bać się końców, stajesz się naczyniem dla nowych początków. Jeśli dostrzegłeś tę delikatną zmianę w sobie, mniej obawiający się zakończeń, bardziej introspektywny, mądrzejszy przez ból i wolniejszy od pilności, by zwyciężać, poświęć chwilę na zatrzymanie się. Te spostrzeżenia to nie tylko obserwacje, to zaproszenia od twojej duszy, by w pełni objąć swoją złotą erę. Zastanów się nad obszarami, w których kurczowo trzymasz się czegoś. Jakie stare narracje wciąż wpływają na twoje lęki? Jak możesz zacząć przyjmować ten nowy sposób istnienia? Ta podróż nie polega na pośpiechu w dążeniu do zmiany czy naprawianiu siebie. Chodzi o pozwolenie trwającej transformacji zakotwiczyć się, doświadczyć i uznać. Rozważ napisanie cichego listu do siebie, w którym docenisz swoje trudności, swój rozwój oraz stopniowe brzegi, które pojawiają się pod powierzchnią. Zapytaj siebie, jak mogę pielęgnować tę nową mądrość? Gdzie mogę uwolnić to, co już mi nie służy?
Gdy coś odchodzi, zaczynasz zastanawiać się nie nad tym, dlaczego to się dzieje tobie, ale nad tym, na co ta pustka tworzy przestrzeń. To nie oznacza, że jesteś wolny od bólu. Wręcz przeciwnie, oznacza, że ufasz drodze. To pokazuje, że dojrzałeś dzięki swoim smutkom. Po stawieniu czoła wystarczającej ilości końców zdajesz sobie sprawę, że nie są one wrogami, są twoimi nauczycielami. Rzeczywistość jest taka, że przezwyciężyłeś swoje lęki nie dzięki czystej sile woli, ale poprzez przetrwanie doświadczeń, które kiedyś uważaliśmy za nieprzezwyciężone. Obserwowałeś, jak życie trwa pomimo złamanego serca, jak coś cicho przychodzi, aby zająć pustkę, którą pozostawiło. W konsekwencji łatwiej jest ci puścić. Nie opłakujesz odejścia przeszłości, ani nie walczysz o to, co się zmniejsza. Lekko się układasz, nawet wśród łez, rozumiejąc, że to, co jest dla ciebie przeznaczone, nie wymaga siły. Zauważasz, że spokój nie pochodzi z trzymania się, ale z akceptacji. Ten akt poddania nie jest oznaką słabości, to przejaw mądrości. To wewnętrzne bogactwo, które pozostaje niewidoczne dla świata zewnętrznego, złoto, które rozwija się jedynie w milczeniu i w obliczu końców. Może teraz, gdy coś zanika, doświadczasz smutku, ale również delikatnego światła za tym, iskry zaufania, szeptu przemiany. Bo gdy przestajesz bać się końców, stajesz się przewodnikiem dla nowych początków. Jeśli odczuwasz tę subtelną zmianę w sobie, czując się mniej przestraszony pożegnaniami, bardziej refleksyjny, mądrzejszy dzięki cierpieniu i mniej pochłonięty wyścigiem do osiągnięcia, zatrzymaj się na chwilę. To nie tylko przemyślenia, to zaproszenia od twojej duszy, aby w pełni objąć swój złoty wiek. Zastanów się, gdzie być może trzymasz się zbyt mocno. Jakie stare narracje nadal wpływają na twoje lęki? I jak możesz zacząć przyjmować ten nowy sposób istnienia? Ten proces nie polega na szybkim zmianie lub naprawie siebie, chodzi o pozwolenie na osadzenie się transformacji, która już się dokonuje, aby mogła być doświadczana i przyjęta. Zastanów się nad napisaniem delikatnego listu do siebie, uznając swoje wyzwania, swój rozwój i stopniowe zmiany zachodzące pod powierzchnią. Zapytaj siebie, jak mogę pielęgnować tę nową mądrość, co mogę puścić, co już mi nie służy. Złoty wiek nie wymaga doskonałości, wymaga twojej obecności, wymaga odwagi, aby z cierpliwością i elegancją objąć swoją ewoluującą tożsamość.
Dzięki temu honorujesz świętą alchemię swojej podróży, przekształcając to, co kiedyś wydawało się ciężarem, w czyste złoto. Nie usłyszysz rzężących trąb, ani nie zobaczysz żywych banerów ogłaszających twoje przybycie do tej fazy. Zamiast tego nadchodzi do ciebie delikatnie, niczym miękkie wieczorne światło, które cicho otula wszystko, co napotyka. Poznasz to nie dzięki doskonałemu wykonaniu czy monumentalnym osiągnięciom, ale przez głębokie poddanie się rzeczywistości, odpuszczenie potrzeby kontroli lub uznania. Carl Jung zauważył, przywilej życia to stać się tym, kim naprawdę jesteś. Ta złota era może mniej dotyczyć wieku czy osiągnięć, a bardziej odkrywania swojego prawdziwego ja, swojej istoty, swojego ducha. Dlatego jeśli zauważysz, że stajesz się łagodniejszy, mądrzejszy i mniej uwięziony przez chaos wokół, nie bój się, że znikasz. Nie zmniejszasz się, przemieniasz się w złoto. To są echa psychiki, gdzie zgłębiamy ukrytą trajektorię stawania się poprzez symbole, duszę i pamięć. Jeśli to z tobą rezonuje, nie jest to przypadek. To twoja własna głębia sięga do ciebie.